Hit dwudziestej ósmej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, a więc starcie Rakowa Częstochowa z Legią Warszawa. Ten mecz to debiut nowego trenera Legii Gonzalo Feio, który zmienił na tym stanowisku Kostę Runjaicia. Feio był między innymi w przeszłości asystentem Marka Papszuna w Rakowie Częstochowa, który dziś to spotkanie oglądał z trybun, a od początku ten mecz był toczony w bardzo żywym tempie. Dośrodkowanie Patryka Kuna do Marka Guala, ale lepszy, debiutujący w Ekstraklasie Muhamed Sahinowicza. To siedemnasta minuta spotkania. Pankow do Pekharta i Legia prowadzi w Częstochowie jeden do zera. Dla Czecha to ósma bramka w tym sezonie. dwudziesta druga minuta tego spotkania. Josue. Fantastyczne zagranie Portugalczyka do Pekharta i szybszy Sahinowicz. W końcu rusza Raków. Matej Rodin do Yeboaha. Yeboah w polu karnym i gol! jeden do jednego. Cieszy się pomocnik Rakowa, ale jest uniesiona w górę chorągiewka sędziego asystenta. I widzimy, że w tej sytuacji był spalony, bramka jest anulowana. Wciąż to Legia prowadzi jeden do zera, ale Raków zaczyna stwarzać sytuację. Silva w polu karnym przepycha się z Augustyniakiem, pada zawodnik Rakowa. Gospodarze domagają się rzutu karnego, jednak gwizdek sędziego Lasyka milczy. Tak na tę sytuację zareagował trener Dawid Szwarga, no komentarz chyba jest zbędny. Marc Gual, Marc Gual jest już w polu karnym, Hiszpan Marc Gual tuż obok bramki Rakowa Częstochowa. Najlepsza sytuacja, przed jaką stanął Hiszpan w tym meczu. Koczergin i kolejna kontrowersja. Znów jest w nią zamieszany Rafał Augustyniak. Początkowo sędzia gwiżdże. Rzut karny dla gospodarzy. Piotr Lasyk zostaje wezwany jednak do monitora i po analizie odwołuje jedenastkę. Legia będzie zaczynać akcję od bramki. Teraz wrzutka w pole karne i dwie fantastyczne interwencje Dominika Hładuna, odgwizdany w tej sytuacji spalony, ale gdyby piłka wpadła do siatki, to pewnie znów do akcji musiałby wkraczać V A R. Ale kolejne minuty to kolejne ataki Rakowa Częstochowa, potężne uderzenie Stratosa Svarnasa, ale dobrze w bramce Legii Hładun. Teraz Koczergin, Koczergin i odbija tę piłkę Dominik Hładun.
Końcowe minuty tego spotkania to już była prawdziwa nawałnica Rakowa. Nowak w pole karne i tym razem to Rosołek mógł zaskoczyć własnego golkipera. Fran Tudor, Fran Tudor szuka gdzieś Ante Crnaca, ale piłka wypada przed pole karne. Znowu Koczergin i znowu kto? Dominik Hładun w bramce Legii, ale Legia momentami broniła się już we własnym polu karnym. Znowu piłka do Frana Tudora, łatwo minął Gila Diasa, Ante Crnac! jeden do jednego! Ależ forma chorwackiego napastnika, to jego szósty gol w tym sezonie. Ostatnie tygodnie są dla niego niezwykle udane. Dominik Hładun tym razem bez szans znów nie zachowa czystego konta bramkarz Legii Marc Gual, Marc Gual! I dobrze Szachinowicz w bramce Rakowa Częstochowa. Ostatni gwizdek sędziego Piotra Lasyka. Gonzalo Feio remisuje w debiucie z Rakowem Częstochowa. Raków wciąż bez porażki na własnym boisku w tym sezonie. Raków jest piąty w tabeli, a Legia szósta. Raków Częstochowa, Legia Warszawa jeden do jednego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.